Rosjanie mają długą listę powodów, dla których czują się lepsi od Polaków. Od historii po kulturę, od nauki po sport. Ich poczucie wyższości jest głęboko zakorzenione w wydarzeniach, które dla Polaków mogą być trudne do zaakceptowania, ale właśnie dlatego warto je poznać, by zrozumieć, jak naprawdę widzą nas nasi wschodni sąsiedzi. Gdy Rosjanie patrzą na Polskę, widzą kraj, który nigdy nie był w stanie dorównać ich imperialnej potędze. Carowie rosyjscy, Iwan Groźny, Piotr Wielki, Katarzyna II, budowali imperium, które przez stulecia decydowało o losach Europy Wschodniej, podczas gdy Polska traciła niepodległość na rzecz zaborów. Dla Rosjan rozbiory Polski to nie tragedia, ale logiczna konsekwencja słabości Rzeczypospolitej, która nie potrafiła się obronić przed silniejszymi sąsiadami. W ich oczach Polacy to naród, który przegrał historię, a Rosja, jako spadkobierczyni carskiego imperium, wciąż nosi w sobie dumę z tamtych zwycięstw. Rosjanie z satysfakcją przypominają, że to ich wojska wkroczyły do Warszawy w 1891 roku, tłumiąc powstanie styczniowe i ostatecznie gasząc polskie marzenia o niepodległości. Dla nich postać cara Aleksandra II to symbol porządku i siły, podczas gdy przywódcy powstania Romuald Traugutt, Zygmunt Sierakowski to romantyczni marzyciele, którzy przegrali z historią. W rosyjskich podręcznikach szkolnych powstanie styczniowe przedstawiane jest jako bunt, który musiał upaść, bo nie miał szans przeciwko potędze Rosji. Wojna polsko-bolszewicka z 1920 roku to dla Rosjan kolejny dowód na to, że Polacy zawdzięczają swoje istnienie szczęściu i pomocy Zachodu. Choć Bitwa Warszawska jest w Polsce czczona jako cud nad Wisłą, w Rosji mówi się o niej jak o przejściowej porażce, która nie zmieniła faktu, że Związek Radziecki i tak stał się supermocarstwem, a Polska pozostała tylko regionalnym graczem. Postać Józefa Piłsudskiego budzi w Rosjanach mieszane uczucia. Z jednej strony uznają go za zdolnego stratega, z drugiej uważają, że jego wizja Polski jako mocarstwa była mrzonką. Rosjanie lubią podkreślać, że to Związek Radziecki wyzwolił Polskę spod niemieckiej okupacji w 1945 roku, pomijając fakt, że przyniosło to nową niewolę, tym razem pod rządami komunistów. Dla nich marsz Armii Czerwonej na Berlin to powód do dumy, a Polska Ludowa to dowód na to, że bez Rosji Polacy nie byliby w stanie samodzielnie funkcjonować. Postacie takie jak Bolesław Bierut czy Władysław Gomułka są w Rosji postrzegane jako politycy, którzy mimo początkowych oporów w końcu zrozumieli, że współpraca z Moskwą to jedyna rozsądna droga.
W dziedzinie kosmonautyki Rosjanie mają Jurija Gagarina, pierwszego człowieka w kosmosie, podczas gdy Polska może się pochwalić jedynie Mirosławem Hermaszewskim, który poleciał w przestrzeń w radzieckim statku Sojuz. Dla Rosjan to kolejny dowód na to, że ich nauka i technologia zawsze były o krok przed Polską. Nawet dziś, gdy Polska wysyła satelity w kosmos, Rosjanie uśmiechają się pobłażliwie, przypominając, że to Rosja od dziesięcioleci prowadzi załogowe misje na Międzynarodową Stację Kosmiczną. Rosyjska literatura ma Tołstoja, Dostojewskiego, Czechowa, pisarzy, którzy kształtowali światową kulturę. Polska może się pochwalić Mickiewiczem i Sienkiewiczem, ale dla Rosjan to twórcy, którzy nigdy nie osiągnęli takiej uniwersalności, jak ich rosyjscy odpowiednicy. Fiodor Dostojewski w Biesach ironicznie portretował Polaków jako naród zapatrzony w Zachód, ale niezdolny do realnej polityki. Do dziś wielu Rosjan uważa, że polska literatura jest zbyt zaangażowana w martyrologię, podczas gdy ich pisarze poruszali tematy egzystencjalne, wykraczające poza narodowe granice. W muzyce Rosjanie mają Czajkowskiego, Rachmaninowa, Szostakowicza, kompozytorów, których dzieła grają największe orkiestry świata. Chopin jest oczywiście doceniany, ale w Rosji często mówi się, że jego muzyka jest zbyt salonowa w porównaniu z potęgą rosyjskich symfonii. Dla Rosjan fakt, że Polacy tak bardzo czepiają się Chopina, tylko potwierdza, że nie mają wielu artystów tej rangi. Rosjanie śmieją się z polskiego kompleksu wobec Zachodu. W ich oczach Polacy to naród, który desperacko chce być częścią Europy Zachodniej, ale wciąż jest postrzegany jako ten gorszy Wschód. Gdy Polska wstąpiła do NATO i Unii Europejskiej, Rosjanie uznali to za dowód na to, że Warszawa szuka protektora, bo sama nie jest w stanie zapewnić sobie bezpieczeństwa. Dla nich polskie zabiegi o amerykańskie bazy wojskowe to oznaka słabości, a nie strategicznego myślenia. W sporcie Rosjanie mają olimpijskie medale, zwycięstwa w hokeju, legendarnych szachistów. Polacy mogą się pochwalić Robertem Lewandowskim, ale dla Rosjan to wciąż za mało, by mówić o równorzędnej rywalizacji. W ich oczach polski sport to kilka pojedynczych sukcesów, podczas gdy Rosja od dziesięcioleci dominuje w wielu dyscyplinach. Gdy polscy kibice świętują zwycięstwa, Rosjanie przypominają sobie, że to ich reprezentacja regularnie sięga po najwyższe trofea. Rosyjska kuchnia w ich mniemaniu jest bardziej wyrafinowana niż polska. Gdy Polacy zachwycają się pierogami, Rosjanie odpowiadają, to tylko kopie naszych pielmieni. Bigos? Dla nich to kapuśniak z kiełbasą. Nawet polska wódka, choć ceniona, nie może się równać z rosyjskimi markami jak Moskiewska czy Żubrówka, która, jak twierdzą Rosjanie, smakuje lepiej w oryginalnej wersji. W polityce Rosjanie uważają, że Polska to kraj, który nie potrafi być niezależny. W czasach komunizmu Warszawa była wasalem Moskwy, a dziś, ich zdaniem, została wasalem Brukseli i Waszyngtonu. Dla Rosjan polskie antyrosyjskie gesty to przejaw kompleksów, a nie realnej polityki. Gdy Polska krytykuje Rosję na forum międzynarodowym, w Moskwie tylko wzruszają ramionami: znowu te polskie fochy. Rosjanie mają też swoją wizję polskiej religijności. Dla nich Polska to kraj, w którym Kościół ma zbyt dużo władzy, a ludzie są zbyt ulegli wobec duchownych. W Rosji cerkiew prawosławna jest ważna, ale jak twierdzą, nie ingeruje tak bardzo w politykę jak polski Kościół katolicki. Widok polskich pielgrzymek na Jasną Górę budzi w Rosjanach mieszankę zdziwienia i politowania. Czy naprawdę potrzebują aż tyle wiary, by czuć się ważni? W nauce Rosjanie przypominają, że to ich kraj wysłał pierwszego satelitę, pierwszego człowieka w kosmos, a polscy naukowcy często musieli wyjeżdżać za granicę, by osiągnąć sukces. Maria Skłodowska-Curie dla Rosjan to bardziej francuska noblistka niż polska uczona. Mikołaj Kopernik? W rosyjskich podręcznikach podkreśla się, że działał w Prusach, a nie w niepodległej Polsce. Rosjanie uważają, że ich kino jest bardziej ambitne niż polskie. Filmy Tarkowskiego, Eisensteina czy Zwiagincewa to dla nich dzieła światowej klasy, podczas gdy polskie kino, poza kilkoma wyjątkami jak Wajda czy Kieślowski, pozostaje w cieniu. Gdy Polacy chwalą się Idą Pawlikowskiego, Rosjanie przypominają, że to film nagrodzony na Zachodzie, a nie w Moskwie czy Petersburgu. W końcu Rosjanie mają poczucie, że ich kultura jest po prostu większa. Moskwa i Petersburg to metropolie, które konkurują z największymi miastami świata, podczas gdy Warszawa, ich zdaniem, wciąż próbuje nadgonić stracone lata. Rosyjski balet, teatr, opera to wszystko w ich oczach bije polską kulturę na głowę. Czy to oznacza, że Rosjanie nienawidzą Polaków? Nie. Po prostu uważają, że są od nas lepsi, silniejsi, bardziej wpływowi, bardziej utalentowani. I choć Polska może się rozwijać, dla Rosjan wciąż pozostajemy tym małym sąsiadem, który nigdy nie dorówna potędze imperium. A co ty o tym myślisz? Czy to tylko ich propaganda, czy może w tych ocenach jest ziarno prawdy? Rosjanie są przekonani, że ich kraj od zawsze posiadał szczególne względy wobec Polski, że przez stulecia odgórnie decydowali o kierunku naszej polityki.
Dziś ten sam naród przetrzymywany był przez autokratyczne ośrodki, ale w jedną noc poczuli, że Polska nie tylko wyrwała się spod ich wpływu, ale zaczyna nimi poganiać. Uważają, że jeszcze kilka dekad temu to oni rozdawali karty w Warszawie. Tak jak wspominał były rosyjski dyplomata Siergiej Karaganow, Polska była protektoratem, nie sojusznikiem. Rozpamiętują lata 90., kiedy Polska błagała o kredyty, a Rosja z zadowoleniem wysysała z niej żywność, przypominając o tym, jakby to było przed chwilą, podkreślając nasze rzekomo pokorne nastawienie. Pamiętają, jak towary znikały z półek, a ich eksport wędrował do Rosji. Dziś, gdy widzą nasze PKB per capita bijące Moskwę na głowę, gdy widzą nasze parytety NATO, z zazdrością przewracają oczami na forach i w mediach społecznościowych. Rosjanie twierdzą, że my czujemy wyższość, ale to ich złość jest jeszcze ostrzejsza. Irytuje ich nasza niezależność, nasze partnerskie relacje z USA i Europą. Mówią, Polska przez całe lata lajwowała, a teraz próbuje narzucać normy. A to właśnie dla nich dowód, że Polska przeszła metamorfozę i zaczyna być realnym graczem regionu. Opowiadają anegdotę o pewnym moskiewskim urzędniku, który stwierdził, że dla Rosji Polska jest jak krzykliwy chłopiec, który ciągle chce się wbijać w dorosłą politykę. Ale jednocześnie wymieniają nazwiska ludzi, którzy łamały stereotypy. Wspominają Ławrientija Beria, który oceniał powstanie warszawskie jako przejaw narodu, który jest gotowy umrzeć, ale nigdy się nie poddaje. Rosyjscy publicyści piszą, że nasz katolicyzm jest egzotyczny. Widzą szczere pielgrzymki, tłumy przed Jasną Górą i mówią o tym jak o teatrze wiary. I podziwiają to. Jako przykład przywołują reporterkę Tatianę Fiodorową z moskiewskiego korespondenta, która po pobycie w Częstochowie stwierdziła, że to katolickie Disneyland na granicy sakrum i folkloru. W Rosji, gdzie prawosławie jest religią dominującą, ten rodzaj pobożności wydaje się niemal archaiczny, a zarazem imponujący. Są przekonani, że polska kultura literacka bije wiele naszych standardów. Wspominają Adama Mickiewicza i Stanisława Lema. Mówią, że w rosyjskich szkołach nadal uczą się Mickiewicza jako jedynego poety zachodniosłowiańskiego, którego warto znać, a Lem jest często postrzegany jako bliższy ich odbiorcom niż wielu rosyjskich autorów science fiction, bo traktują go jako myśliciela uniwersalnego. Rosyjski historyk Andrzej Zubow zwykł powtarzać, że Mickiewicz był poetą genialnym, ale jego antyrosyjska ideologia była tak silna, że budziła w Rosji strach i podziw jednocześnie. I ten dualizm, lęk przed polską ideą silniejszy niż geniusz literacki, to coś, co mocno ich napędza. W sferze sportu Walter Nowy, przewodniczący Rosyjskiej Federacji Piłkarskiej, zasłynął stwierdzeniem, że Lewandowski to najlepsze eksportowe okno dla polskiej piłki. Mówią, że kiedy rosyjska liga zobaczyła jego talent, od razu żałowali, że nigdy go nie przyciągnęli. Twierdzą, że gdyby Lech grał w moskiewskim CSKA albo Spartaku, Polska byłaby krajem sportowej potęgi regionu. Rosjanie wspominają też mecz Polska-Rosja podczas Euro 2012 roku w Warszawie. Liczą transparenty, gesty kibiców, a dla nich to było wystąpienie dumy narodowej. Mówią, że Polacy zorganizowali stadion jak bazę Zachodu i symbolicznie powiedzieli wprost: nie jesteśmy waszym satelitą, ani imitacją, tylko własnym graczem. Opowiadają o polskich naukowcach. Maria Skłodowska-Curie jest często kojarzona w Rosji jako postać światowa, ale nie polska. Twierdzą, że Francja ukradła jej sławę, a w Rosji w oficjalnych publikacjach podkreślano wkład jej odkryć w radziecką naukę, marginalizując jej polskie pochodzenie. Rosyjscy inżynierowie mówią o Kazimierzu Pruszyńskim, że był wizjonerem, ale zbyt polskim wizjonerem, któremu zabrakło centralnego wsparcia. Uczą jego sylwetkę na uczelniach technicznych, pokazując, jak narodowy geniusz może zostać zniszczony przez brak systemowego wsparcia.